Reprezentacja Polski ma za sobą rozczarowujący czas. Niestety liderzy naszej reprezentacji zbliżają się do końca swojej kariery, a na horyzoncie nie widać ich następców. Nie widać młodych piłkarzy, którzy znacznie się wyróżniają i są gotowi na grę na najwyższym poziomie. Jesteśmy w momencie, w którym polska piłka ma poważny problem, a nadchodzące zmiany w składzie reprezentacji Polski budzą poważne obawy o jej przyszłość. Ale problem sięga głębiej, bowiem w Polsce brakuje systemowego podejścia do kształcenia młodych talentów. Zawodnicy często zbyt wcześnie opuszczają polskie kluby, trafiając do zagranicznych zespołów, gdzie nie zawsze otrzymują szansę na grę. Taki stan rzeczy sprawia, że nie mają oni okazji do zdobywania doświadczenia na najwyższym poziomie, co później przekłada się na problemy z ich karierą. Temat ten był poruszany już przez wszystkich związanych z polską piłką, ale przed meczem z Litwą na ten temat wypowiadał się również kapitan reprezentacji Polski, czyli Robert Lewandowski, który tak odpowiadał na pytanie, dlaczego tak źle wygląda sytuacja polskich młodych zawodników. Nie wiem, czy jestem osobą, która zna odpowiedzi na te wszystkie pytania, ale z mojej perspektywy uważam, że musimy zacząć od najprostszych rzeczy w szkoleniu, jak chociażby ćwiczenia na W F-ie, czy podejście do młodych talentów, które na pewno istnieją w naszym kraju. Problem leży w systemie szkolenia, a szczególnie w tym, jak przechodzimy od etapu juniora do seniora. Jeśli coś nie wychodzi, to znaczy, że coś w systemie nie funkcjonuje tak, jak powinno. Zdaję sobie sprawę, że nie ma jednej konkretnej przyczyny, ale z obserwacji wynika, że tych błędów jest naprawdę sporo, przez co daje to poczucie niepokoju. W państwie liczącym prawie czterdzieści milionów mieszkańców trudno uwierzyć, że nie mamy talentów na miarę europejskiego poziomu. I to właśnie to nie tutaj jest problem. Problemem jest system szkolnictwa, który nie zawsze sprzyja odkrywaniu i rozwijaniu prawdziwych talentów. Często faworyzowani są zawodnicy z określonych akademii czy środowisk, co również ogranicza szanse innych utalentowanych młodych piłkarzy. A taka praktyka często prowadzi do stagnacji oraz braków sukcesów na arenie międzynarodowej. Ale to nie jest jedynym problemem. Patrząc w przyszłość, musimy podjąć zdecydowane działania, aby poprawić ogólnie system polskiej piłki nożnej. Konieczne jest wprowadzenie reform w systemie szkolenia młodzieży, aby zapewnić równy dostęp do najlepszych trenerów oraz infrastruktury. Powinniśmy skupić się na długoterminowym planowaniu, inwestując w rozwój piłkarzy od najmłodszych lat. No bo tylko w ten sposób możemy zapewnić, że po zakończeniu karier takich legend jak Lewandowski i Zieliński, to reprezentacja Polski nie straci na jakości i będziemy spokojni o przyszłość. Ale to już wszyscy wiemy. Wydaje mi się, że jeżeli uda nam się poprawić system szkolenia i rzeczywiście postawimy na rozwój młodych piłkarzy, to Polska będzie miała szansę, żeby stać się poważnym graczem na arenie międzynarodowej. Kluczowe jest to, żeby móc stworzyć środowisko, które nie tylko będzie dostarczało nowe talenty, ale również będzie im pozwalało na rozwój oraz taki naturalny przeskok z juniorskiego poziomu do seniorów. Bo jeżeli młodzieżowe drużyny będą na wyższym poziomie, no to przełoży się to na wszystko, a na razie tak to nie wygląda. Dlatego dobre fundamenty w szkoleniu to podstawa. A żeby tak się stało, to oczywiście musimy inwestować w infrastrukturę, trenerów oraz wszystko dookoła młodzieżowej piłki nożnej. Bo jeżeli zapewnimy młodym piłkarzom dostęp do wysokiej jakości treningów, odpowiednich trenerów oraz infrastruktury, no to jesteśmy w stanie wykształcić zawodników, którzy w przyszłości będą w stanie konkurować z najlepszymi. Bo przykładami są tutaj takie kraje jak Belgia czy Holandia, gdzie to szkolnictwo jest na najwyższym możliwym poziomie. A te państwa mimo mniejszej populacji osiągały ogromne sukcesy.
I to wszystko pokazuje, że odpowiednie podejście do szkolenia młodzieży może przełożyć się na konkretne rezultaty, a w Polsce to nie funkcjonuje. Jestem świadomy tego, że zmiany nie nastąpią z dnia na dzień i wymagają dosyć dużego czasu, ale jeżeli uda nam się poprawić te aspekty, to będzie to fundament do przyszłości. Polska ma szansę na nowo zbudować drużynę, która będzie się liczyć na Mistrzostwach Świata czy Mistrzostwach Europy. Ale kluczowe jest to, żeby patrzeć w przyszłość, w kontekście kilku następnych lat albo nawet kilkunastu, bo my cały czas próbujemy naprawiać coś, co nie funkcjonuje, a wszystko zależy od systemu. To będzie proces, który może dać szansę polskiej piłce na lepsze. Bo dlaczego Polska nie może być w czołówce? Oczywiście, że możemy być, tylko potrzeba zmian. Ale tak jak mówię, to bez silnego fundamentu, który zbudujemy teraz, to trudno będzie myśleć o poważnym sukcesie na arenie międzynarodowej w przyszłości. A jeżeli na przykład teraz zaczniemy reformy i ogólnie inwestować w młodzież, no to za dwadzieścia lat na pewno sytuacja będzie lepsza. Jednak to jest wizja przyszłości. Przed nami bardzo dużo wyzwań. Jednak to też nie jest tak, że polska piłka aktualnie w ogóle nie ma talentów. No bo te talenty są i są już teraz w reprezentacji. Tylko największym problem wydaje się ich ilość. Dlatego, żeby ten odcinek nie był takim tylko pesymistycznym spojrzeniem oraz ogólnie wskazaniem problemów, no to też chciałem poświęcić czas na nasze największe polskie talenty, którzy w mojej opinii mają wszystko, co potrzeba, żeby być liderami tej reprezentacji. No i w sumie to naturalna kolej rzeczy, że to niedługo od nich wszystko będzie zależeć. Jak będzie wyglądać nasza gra i czy będziemy grali na tych najważniejszych turniejach. Zacznę od Kacpra Urbańskiego. Kariera Urbańskiego na przestrzeni ostatniego roku to jeden wielki rollercoaster. W czerwcu debiutował w reprezentacji. Miał być sprawdzany w sparingach przed Euro w kontekście jego przyszłości oraz potencjału, ale zawodnik od razu pokazał, że jest gotowy do rywalizacji z najlepszymi. No i z miejsca stał się kluczowym piłkarzem reprezentacji. Grał świetnie. Na Euro bardzo się wyróżniał, a jego przyszłość czy to w klubie, czy w kadrze zapowiadała się naprawdę bardzo dobrze. Jednak coś się zmieniło. Przed nowym sezonem w Bolonii doszło do bardzo istotnej zmiany na ławce trenerskiej. Dotychczasowy fan talentu Urbańskiego, czyli Thiago Motta, postanowił wykonać krok naprzód w swojej karierze i odszedł do Juventusu. Jednak nowy trener kompletnie zrezygnował z Polaka. Trudno było nie zauważyć, że pozycja pomocnika nie jest już tak samo silna. Urbański praktycznie w ogóle nie dostawał szans na boisku i też nie brakowało głosów, że szkoleniowiec w przeciwieństwie do swojego poprzednika bardziej stawia na aspekty fizyczne, które niekoniecznie są mocną stroną Urbańskiego. Dlatego to wszystko prowadziło do tego, że później trafił do Monzy. Do Monzy, w której aktualnie jest nieciekawie. Reprezentant Polski wybrał zespół, który w tym sezonie radzi sobie naprawdę źle, a jego główną bolączką jest przede wszystkim kreowanie sytuacji. Urbański w nowej drużynie gra mało i gra bardzo przeciętnie, jeżeli już, a z Litwą ostatnio nawet nie dostał szansy na boisku. Mimo to wiem, że to jest tylko gorszy czas w jego karierze i liczę na to, że wróci silniejszy. Ma ogromny potencjał i też liczę na to, że w przyszłości będzie liderem tej reprezentacji. Pokazał, że ma wszystko, żeby to osiągnąć, a teraz po prostu ma gorszy czas, który mam nadzieję, że minie jak najszybciej. Nicola Zalewski. Nikoli Zalewskiego, którego brak odczuliśmy szczególnie w meczu z Litwą. Zalewski już teraz jest wielkim liderem, od którego dużo zależy. Może jeszcze nie jest takim liderem w szatni, że przejmuje rolę dowódcy, ale na boisku bardzo często inspiruje kolegów do lepszej gry. W każdym spotkaniu udowadnia, że ma to coś, co pozwala mu się wyróżniać na tle innych. I to nie jest tylko kwestia techniki oraz szybkości Zalewskiego, ponieważ potrafi on podejmować decyzje w krytycznych momentach, a jego naturalne przyspieszenie oraz zdolność do rozwiązywania sytuacji pod dużą presją to coś, czego w polskim futbolu dużo nie widzimy. Dlatego Nicola Zalewski jest tak ważny dla reprezentacji, a jego brak odczuliśmy wszyscy. Mam nadzieję, że to było ostatnie zgrupowanie, na którym go zabrakło i że już niedługo znowu będziemy mogli oglądać jego współpracę z Zielińskim i Szymańskim, bo to coś, czego aktualnie potrzebujemy najbardziej. Dlatego Zalewski to piłkarz, który już teraz znaczy i może znaczyć w przyszłości jeszcze więcej, bo do kadry wnosi to, czego potrzebujemy najbardziej. Ogólnie mam nadzieję, że Nicola Zalewski osiągnie wielki sukces nie tylko w reprezentacji, ale też w klubie, że stanie się takim topowym zawodnikiem na skalę europejską i że ten jego prime nas wszystkich zaskoczy. Jest również Jakub Kamiński. Kamiński dał bardzo dobrą zmianę w meczu z Litwą i to on dał asystę Robertowi Lewandowskiemu. Widać, że wychowankowi Lecha Poznań po prostu się chce. Chce mu się grać i chce mu się rozwijać. A zawsze kiedy Kamiński wchodzi z ławki, to coś się dzieje. Ma on podobny styl gry do Zalewskiego, czy kiedyś do Grosika albo do Błaszczykowskiego. Jest to typowy skrzydłowy, który nie boi się dryblingu, nie boi się pojedynków biegowych, bo doskonale wie, że jest szybki i potrafi zrobić ogromną przewagę. Dlatego w Kamińskim też widzę taki pozytyw na przyszłość. Jednak trochę mnie martwi to, że nie dostaje on dużo czasu na boisku w barwach Wolfsburga. Wiadomo, że V F L Wolfsburg to idealne miejsce do rozwoju. Uważam, że długoterminowo Kamiński sobie tam wywalczy miejsce w składzie, ale myślę, że już teraz mógłby być tam kluczowym zawodnikiem, no bo ma wszystko, co potrzeba, żeby stanowić o sile drużyny. Trzymam kciuki, żeby omijały go kontuzje, bo naprawdę Kamiński to zawodnik, który potrafi zrobić ogromną różnicę, co sami widzieliśmy w tym ostatnim spotkaniu z Litwą i też jest to kolejny młody piłkarz, który będzie świadczył o sile naszej reprezentacji. Mateusz Bogusz. Jest to kolejny zawodnik, który ma wielki potencjał na to, żeby być liderem tej kadry. A na jego temat ostatnio wypowiadał się Michał Probierz. I tutaj przytoczę wam jego wypowiedź. Rozmawiałem z Boguszem dużo na temat transferu. Nie chcę wyciągać prywatnych rozmów, ale uważam, że w tym przypadku nie miał wyjścia. To zawodnik, który może dać wiele tej reprezentacji. Jak zrobi postęp, to niedługo może wrócić do Europy i na lata możemy mieć dobrego środkowego pomocnika. Widać, że trener Probierz też widzi w nim ogromny potencjał, no i stąd te kolejne powołania. Jednak Bogusz wciąż ma problem z tym, żeby przenieść dobrą formę z klubu na mecz reprezentacji. W końcu w styczniu tego roku Mateusz Bogusz przeniósł się do meksykańskiego klubu Cruz Azul. W nowym zespole bardzo szybko się zaklimatyzował, strzela tam bramki i asystuje, no i przyciągnął uwagę meksykańskich kibiców oraz meksykańskich mediów. Wszyscy wiemy, że Bogusz ma to coś i może faktycznie należy do grona najlepszych polskich piłkarzy, ale jest mu potrzebne doświadczenie i to doświadczenie zebrane na najwyższym poziomie. Także też trzymam kciuki, że jak najszybciej wróci do Europy i że tam uda mu się osiągnąć pełnię swojego potencjału, którą oczywiście przełoży na występy w reprezentacji. A tutaj kolejnym piłkarzem z potencjałem jest Maxi Oyedele. Wiem, że Oyedele słabo wypadł na tle Portugalii. Został wtedy rzucony na głęboką wodę i ciężko mu było rywalizować z tymi najlepszymi, ale tak naprawdę w profesjonalnym futbolu na europejskim poziomie jest dopiero od kilku miesięcy, no i wciąż jest bardzo młody. Dlatego jestem prawie pewien, że za kilka lat Oyedele będzie solidnym elementem tej reprezentacji i wiem, że jeszcze teraz nie grał na takim poziomie, jaki byśmy chcieli, jakiego byśmy się po nim spodziewali, ale ma on potencjał na to, żeby grać tak jak chociażby Krzysztof Krychowiak w prime. Jako defensywny pomocnik wyróżnia się swoją wszechstronnością.
bo zarówno zdarzyło mu się grać na boku obrony, wyróżnia się również siłą fizyczną i zdolnością do kontrolowania tempa gry. Również jego obecność w Legii Warszawa była zauważalna. Często w jego występach w barwach stołecznej drużyny widzieliśmy, jak Maxi Oyedele jest jednym z najlepszych na boisku, ale potrzebna jest mu stabilność, bo często te dobre występy przeplata z bezbarwnymi spotkaniami. Dlatego patrząc w przyszłość, Maxi Oyedele ma szansę stać się kluczowym zawodnikiem zarówno Legii Warszawa, jak i reprezentacji Polski. Wszystko wskazuje na to, że przed nim obiecująca kariera, a o jego wielkim potencjale wypowiadali się chociażby jego koledzy z poprzedniej drużyny, czyli z Manchester United. I wtedy nawet sam Bruno Fernandes zwrócił uwagę, że Oyedele ma wszystko, żeby stać się topowym piłkarzem. Ja również jestem takiego samego zdania i właśnie dlatego postanowiłem go tutaj umieścić. Mimo tego, że teraz aktualnie nie został powołany. Mam nadzieję, że trener Probierz da mu jeszcze jedną szansę i Oyedele będzie się dobrze rozwijał. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że są jeszcze tacy zawodnicy jak chociażby Jakub Kiwior czy Sebastian Szymański, ale oni już teraz świadczą o sile tej reprezentacji i są nam doskonale znani, chociaż i tak planuję wrócić do ich sytuacji, no i przyjrzeć się jej w następnych materiałach, ponieważ tak naprawdę to dopiero początek tej dyskusji na temat przyszłości reprezentacji Polski. Niestety w najbliższym czasie możemy się spodziewać tego końca kariery Lewandowskiego czy Zielińskiego. Mam nadzieję, że stanie się to jak najpóźniej, bo chyba wciąż nie jesteśmy gotowi i wtedy dopiero będziemy potrzebować czegoś nowego i będziemy potrzebować nowych liderów. Będziemy potrzebować nowych zawodników, którzy będą w stanie wziąć odpowiedzialność, no i będą nam wygrywać spotkania. Także tak jak mówię, to będziemy wracać do tego formatu. Jeżeli dzisiaj kogoś nie omówiłem z tych młodych, perspektywicznych polskich piłkarzy, to dajcie mi znać w komentarzu nazwiska tych zawodników, których powinienem dać w kolejnym materiale. No i oczywiście na bieżąco będziemy się przyglądać ich sytuacji, bo przyszłość reprezentacji Polski to jest coś, co interesuje nas wszystkich. No tak jak wspomniałem we wstępie, to nie wygląda to najlepiej na ten moment. A przed polską piłką nożną jest teraz wiele wyzwań, z którymi musimy się zmierzyć. I mam nadzieję, że te zmiany zaczną się robić jak najszybciej. Także to tyle na dziś, wielkie dzięki za oglądanie do końca. Jeżeli chcesz pomóc mi dotrzeć do nowych widzów, to poproszę Cię tutaj o zostawienie lajka do zasięgu. Bardzo mi to pomaga, także z góry dziękuję. A jeżeli jesteś nowy, to zachęcam do subskrypcji kanału Czysta Piłka. Odwdzięczę się dobrym kontentem w przyszłości, no i to już tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się i na razie.